Łowczyni potworów, czyli komiks, w którym bohaterem jesteś ty. Jest to gra jako niby dla starszych graczy, że plus 12 lat. No chodzi tu o to, bo ona jest komiksowo pokazana, ale są jakieś tam wampiry, wilkołaki, z toporkiem biegamy, tak, strzelamy do nich, tam krew się jakoś leje, stąd to 12 lat. Zagadek nie ma tu zbyt wiele, więcej pojedynków, biegania, takiego klimatu, walki komiksowej superbohaterki z przeciwnikami rozmaitymi, tak. Tu widzimy tego wilkołaka, tu tego całego wampira, tak. Natomiast no, te 12 przez to, że to są jednak te walki, tak jak mi się wydaje, wydaje Foxgames. No i to, tak, najpierw jak to działa. No mamy jakiś tam komiks, tak. W komiksie będzie zanurz się w niezwykłej opowieści, tak? No jest niezwykła opowieść, no tu akurat walczy z jakimś stworem, tak? Podejmij kluczowe decyzje, w sensie no jest 15, to idzie do 15, byłby inny numer, to który numer wybrać, tak? W danym momencie 15 jest, to do 15 przechodzimy i pokonaj wszystkie potwory, no odskoczyła akurat od niego, tak? A może lepiej byłoby coś innego zrobić. I oglądamy. Co my tutaj mamy? Więc tak, mamy życie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak? Jesteśmy Amirą, łowczynią potworów. Zbierać będziemy pieniądze i je tracić na odpowiednie zakupy, tak? Ile razem uzyskamy, na to też nasze punkty na końcu uzyskujemy. Potem porównujemy się z tabelą, czy jesteśmy wybitni, średni, czy może marni w tym naszym fachu. Zbieramy różne przedmioty, startujemy z toporkiem. Zbieramy talizmany. Zaraz o nich w sklepie trochę coś więcej. Chwytanie mandragor, tych mandragor tam będzie więcej, dlatego są pokazane różne kolorki. Ich jest generalnie 8. W kinie używane są symbole rozmaite. Widzimy symbol tak, to są zaznaczone już, ukryte, działające w kółeczku, zniszczone. Jeśli będzie symbol taki, to oznacza, że to jest ślepa uliczka, musimy startować znowu od początku z czystą kartą bohatera, czyli wszystko sobie tutaj skreślamy. Używając tych naszych odpowiednich talizmanów, to przy takich symbolach będą skróty do odpowiednich kadrów, czyli mając odpowiednie statystyki podwyższone przez talizman, to od razu możemy przejść do innego kadru, siłą rzeczy szybciej zakończyć jakąś walkę. No tu ile tracimy, tak, tych naszych gwiazdek życia, punktów życia. No i zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. No to jesteśmy my na takim motorku, taki fajny dzieciak.
No i jakiś wampir tutaj się rodził, tak. Jest taśma, o, poraziło go, nie może wyjść. No i wtedy wzywają nas i my możemy walczyć z tym potworkiem, z tym wampirkiem w tym wypadku. Czyli najpierw się ogradzają taśmą, potem wzywają nas na komórkę, my jedziemy, jak pokonamy, to zarabiamy pieniążki. No i potem patrzymy, ile mamy, jakie mamy wyniki, ile zrobiliśmy. Do tego miejsca będziemy często wracać do jedynki. To jest nasza mapka taka poglądowa i tu mamy tak, cmentarz. Potem mamy sklep na 190, zaraz do niego pójdziemy, kino 94, szpital 19, centrum handlowe osobno, oni do nas zadzwonią, park na 57, tak? Zobaczmy sobie tą 190, o, tu przykład walki i mając ten symbol, to możemy do 134 od razu ruszyć, tak? A jak nie mamy go, no to wtedy 124. Ale zobaczmy sobie najpierw, jak wygląda ten sklep nasz. On jest na 190. 190 tu jest. To jest sklepik, no mamy tak. Po 5 dolarów możemy sobie na 192 zobaczyć, co my tam mamy. I tu widzimy, są różne rzeczy, typu latarka by nam się przydała czasami, tak? Typu okularki, no różne takie różności, tak? A oprócz tego mamy te nasze talizmany na 191, czyli wracamy. I co my tutaj mamy? Szybkość. No jest pokazane najpierw no, jak żółwiki, a potem jak królik pędzi. Siła, tak. Jedną ręką sztangę podnosi, wytrzymałość, no wszystko się tutaj odbija od nas. Ale talizmany już kosztują 50 i wtedy mam odpowiedni symbol, jak się pojawia, to możemy skrócić po prostu jakby walkę, tak? Bo tu widzimy, o tak, tu widać scenki, tu będą głównie walki rozmaite. No i teraz, aha, jeszcze te wyniki na końcu możemy zobaczyć, tak? No dotarcie do końca gry z odpornością, zakończenie gry z siedmioma życiami, czyli z kompletem, jakieś dodatkowe punkty są uzyskiwanie siły podczas misji, tak? Jakaś analiza taktyczna, tak? Zaskoczenie przez wilkołaka, czy nas zaskoczył, czy na przykład mieliśmy, czy nas nie zaskoczył, czy wszystkie mandragory nam się udało schwytać, czy wilkołak nas chociaż raz ugryzł, czy tam nie ugryzł, czy pokonaliśmy z granatem, czy bez, zarządzanie finansami, czy nam się, czy przekroczyły wydatki 100 dolarów, znaczy nie przekroczyły 100 dolarów, przekroczyły 200, znaleźliśmy pieniądze odpowiednie, czy ukradliśmy je. Widzimy też niektóre rzeczy takie niegodne uczynki, co ujemne punkty.
Na przykład otwarcie kłódki budynku w parku siłą, tak? Gdzie, jako ujemne, ale tu dodatnie zniszczenie symboli pająka węża, odkrycie laboratorium. No i potem 0,9 to odpowiednia ocena, 10, 19, 20, 25, już tacy najlepsi jesteśmy. Jest miejsce na notatki. No i pozostaje nam obejrzeć, jak to wygląda wizualnie, więc ja tu będę po prostu obracał teraz po kolei strony, tak one nie idą po kolei, my tu musimy skakać. Natomiast żeby zobaczyć sobie scenki, jak to wygląda. Kto chce, to ogląda, a kto nie, to teraz może się wyłączyć. Ja będę leciał nie po kolei, żeby zobaczyć sobie, o, tu są te mandragory, tak. One w ten sposób wyglądają. Tu jest przykład uderzenia, minus 3 punkty, tak, tego życia. O, tu mamy z talizmanem, że dany symbol, tak, skreślić, mamy symbol taki z wężem. Rozbiliśmy ten talizman. Tu mamy przykład zagadki takiej logicznej, jaka tu będzie liczba, tak. Co nam się tu jeszcze, tu są takie z wężami. O, tu mamy z symbolami, tak. W zależności jakie tam symbole, jakie oznaczenia, to na takie kadry idziemy. Do tego się nam to przydaje. Już jeszcze kilka ciekawych rzeczy. O, tu mamy lokalizacja, co jest celem i jakie ryzyko, tak? I gdzie mamy iść. Jest taka właśnie informacja na komórce. Chcę jeszcze takie też lusterko potem pokazać, czy się coś tam z lusterkiem pojawi, jeśli będziemy je oczywiście mieli. O, jest taki symbol lusterka, tak? To wtedy dany kadr czytamy na odwrót. Czyli jak to było 64, to 46. Lusterko też nam się może przydać. O, tu widzimy ten skrót do tego laboratorium, tak? Tam wyprawa w parku, tu w centrum handlowym pojedynek z takim wielkim potworem, który tam się będzie zmieniał w innego potwora w pewnym momencie. O, tu na przykład zrzucają na nas takie łóżko, tak? 147, coś tam stracimy, lub 137, jeśli mamy szybkość, udało nam się uciec przed tym uderzeniem. Tu fajne, tak? Takie scenki związane z pościgiem za tym wilkołakiem. Fajna scenka, gdzie pokazują nam wejście do kina, to jest sam początek kina, ale widzimy wszystkie komiksy paragrafowe z Foxgames. Bardzo, bardzo fajny pomysł. Tu mamy trochę mapki parku.
O, tu trochę innego ekwipunku dostaliśmy do walki. O, wilkołak nas zaatakował. No i tu siedzi sobie na przykład wampir, tak? Z którym też będziemy wojować. I też nam może trochę krwi napsuć. O, a ten jeden taki z zielonymi mackami, na takiego też się zmienia. Tu jest centrum handlowe, tak jak wchodzimy do niego. Nas wezwali. Mają całodobową ochronę. No widzimy tutaj większość będzie na... O, tu chciała już spać, tak? I nagle ją do centrum wzywają handlowego. W większości to są walki, takie ucieczki, tutaj pogoń, że więcej jest akcji niż zagadek logicznych, ale klimacik bardzo fajny, taki w sumie dla nastolatków kapitalny klimacik. No i tu nas oceniają i potem chcą nas wysłać gdzieś tam cel Arktyka, opętanie w Amazonii, pustynna klątwa i tutaj już walczymy, pustynna klątwa się nam pojawia, bo tam jednak tych uszkodzeń trochę było w tym centrum handlowym, to chcą nas wysłać już na inną misję. Generalnie wesoło zrobione na pewno, jeśli chodzi o klimat, to klimat jest. Nie ma tutaj wiele zagadek logicznych, natomiast jest fajna atmosfera chodzenia po rozmaitych lokacjach, walki z potworami, zbrojenia się. Jest to bardzo przyjemne i fajnie zrobione. Na pewno widowiskowe, ma swój klimacik, tak? Taki dziecięcy, ale naprawdę przyjemny, komiksowy, super bohaterski. Od 12 lat ja bym dał mniej. Foxgames wydaje komiks, którym bohaterem jesteś ty. To jest Łowczyni potworów. Dzięki.